Skina z ostatniego filmu z casehugga wygrywa. Gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Do wygrania ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba, dzwona, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i już oczywiście kodu kroxxi na casehug, logujesz się z linku z opisu, bądź klikasz magiczny zielony guziczek i wpisujesz oczywiście te kodzik kroxxi przez 2x leci masz 20% z każdej wpłaty, 4 zł na start za free i jak z kodem kroxxi ładujesz, masz szansę wygrać takie piękne skiny, między innymi w pizdu noży i do tego MK Poseidon. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną i jak uda ci się wygrać to skina, od razu do ekwipunku dostajesz. Zapraszam cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie. A my dzisiejsze otwieranie skrzynek zaczynamy skrzynką eventową. Odpalamy oczywiście Jokera 760 zł za jedną takie otwarcie. Zobaczmy, co dostaniemy z skrzyni. Dostajemy totalne gówno. Glock za 23,80. No to nie jest skin, po którego przyszliśmy, więc spróbujemy jeszcze raz. Do trafienia, no dużo noży. Jest tu nowy nóż oczywiście, Nomad Night Tiger Tooth. Jest Survival Tiger Tooth, ale czekaj, on był czy nie? Nie pamiętam szczerze, chyba go nie było, tak mi się wydaje. Więc no fajnie by było trafić jakąś z tych nowych tutaj kos. Zobaczmy, otwarcie kolejne i jest tu totalnie pusto. Przypominam, że wydaliśmy na 5 takich skrzynek. Aha, przełączyła mi się skrzynka, no zajebiście, panie prowadzący. Odpalamy oczywiście Jokera, 3800. 3800 wydaliśmy na 5 takich otwarć, jeszcze nam się rozjebał dźwięk, ale przynajmniej mamy kosę, jest to 1600, więc to otwarcie na minus. Próbujemy dalej i dalej nie ma tutaj dźwięku. Halo, co się stało? No mam nadzieję, że tutaj dwie kosy co najmniej. Jest top drop, a najlepszy item motylek, więc zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Jest motylek, ale szkoda, że Battlescar. Jest 7 prawie koła, więc wracamy tutaj na dobre tory. Idziemy na bitewkę. Bitewkę sobie jakąś tutaj ciekawą zakręcimy. Na przykład no skrzyneczkę Circus 3 i Samu 2, Galaxy 2 i będzie Snake 3, do tego Arabeska i Nitro tutaj na fajne, tutaj jeszcze emocje na koniec. Zespół 2 na 2 odpuszczamy na pierwszej bitwie skrzynki jokerowe, odpalamy tylko normalne, więc zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie, tak co z tego wyniknie. Pierwsze otwarcie, już jest top drop. Zobaczmy, co z tego będzie. Szafir, ok. 2,5 koła. Może być, może być. Jak na to, że skrzynka 350 zł kosztowała, no to takie otwarcie jak najbardziej spoko. Zobaczmy teraz skrzynki Isamu. W sztukach dwóch. No tutaj niestety puściutko. Jeszcze jedna szansa dla wujka Kasprzyka.
No niestety. Na moich przeciwników coś, tylko nie ten skeleton. Okej, jest ten Bloodsport. 1300, no przewaga cały czas na naszym koncie. Jest top drop ze skrzynki za 726 zł. O, no śliczny, śliczny talon Marvel Fate. No to jest koska, z jaką naprawdę można ładnie biegać na rankedzie, tak? Ej, ale talon ze skrzynki za 720 zł, naprawdę, no jestem pod wrażeniem. Skrzynki Snake teraz, niecałe 5 stów od sztuki. I też w sumie poleciał Good Knife Doppler. Więc te skrzynki nas naprawdę dzisiaj rozpieszczają. Zobaczmy dalej. 500 zł. Aquamarine Revenge, skrzynia za 1400 i tu jest top drop. 1144, nie 1400, sorry. Zajebałem się w akcji, ale jest piękny karambit i on kosztuje 10 koła! Lecimy, let's go! Ostatnia skrzynia Nitra i to jest bitwa oczywiście wygrana! 18 tysięcy, fenomenalnie, giga profit, 10 koła profit z tej bitwy. Ładnie. Powiem tak, że tworząc tej bitwy, znaczy tworząc tą bitwę, nie spodziewałem się, że aż tak ładnie nam odda. Okej. Pompa Team, patrz! Skrzynka Pompa Team! O kurwa, ty wchodzę w to. Jak do siebie. Dobra, Call Me Joker. Aha, ona się Call Me nazywa, a że jest Joker, to jest dodany Joker, Call Me Joker. <laughs> Ej, zajebiście się złożyło. 17 koła, no kurwa, te skrzynki Pompa Teamu są drogie, nie? Ale mam nadzieję, że coś ciekawego do trafienia tutaj chociaż w nim jest. Znaczy w nim, w tej skrzyni, tak? Mamy teammate'a Nitra. No, jak mamy tutaj członka Pompa Teamu, to mam nadzieję, że te nasze szanse się trochę zwiększą na te lepsze skiny. Co tu jest w ogóle? Widzę Prince'a, widzę Karambita. Jest Prince! 15 tysięcy! No i to jest top drop, na jaki polowałem. Mamy to, ale ej, bo top drop jeszcze damy przeciwników. Ten Blaze też chyba z 4-5 koła kosztuje. Okej, tutaj Karambit, ale to jest 11 koła, 5 koła Blaze, no właśnie. No tu może być naprawdę mega big win, kurwa, nie, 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 nie. Żeby tylko nie ta hydra. O kurwa, ten karambit też może być 11. Uła. Ostatnia skrzynia, dwa koła straty. Nie wiem szczerze. Ja pierdolę. Przegraliśmy o jakieś 9 stów. Kurwa, ej, ten karambit tak nam zepsuł plany. Ale ten Ursus, no jakby, no parę stówek więcej kosztował. Albo jakbyśmy my trafili parę stówek droższy item, no to naprawdę mogło być grubo. Ale niestety nie pykło. Zjeżdżamy niżej. Dark Cloud, kolejna nowa skrzynia. Tutaj też kolejna nowa skrzynia. Ile tu nowych skrzynek się pojawia, ale właśnie, ja chcę zobaczyć tą skrzynkę Pompa Teamu. Jest nowa Gigabuła. Ej, ładnie. Ładnie ona wygląda. Straty. Kto to jest? Chuj wie szczerze. Zurys. Nie wiem, kim są ci ludzie, ale mnie interesuje skrzynka Pompa Team. A nie, przecież ona ma po prostu design odświeżony, przecież skrzynka Pompa Teamu już była. Ej, dobra, ale jestem dzbanem, nie? No ale dobra, no jak już jestem, to otworzę. Na trzy sztuki nas stać, więc zobaczmy. Podejście numero uno. Gówno. Podejście dos.
Gówno również. I podejście tres. No kurwa, nie starczy na podejście tres. Ej, 3 koła nam zostało, tak się wyzerowaliśmy potężnie. Wow, naprawdę? Jestem w szoku, tak szczerze, nie? No cap. A jak chcesz wygrać skina, możesz napisać, czy wolisz psy, czy koty. O, takie dzisiaj hasełko. Mamy 2900, no to styknie nam na ostatnią jakąś tutaj mocną bitwę. Mocną bitwę, no właśnie, mocną bitwę. A jakbyśmy zrobili coś takiego, odpalamy borrow. Odpalamy borrow. Tworzymy bitwę za 2900 wtedy. Dostajemy 18% z wygranej. Dobra, jestem w stanie się w to wpierdolić, nie? Tylko zróbmy 2 na 2 i wjeżdżamy. Antyterro i zobaczmy. Final boss dzisiejszego odcinka. Skrzynia 18 czy 16? 16 chyba tysięcy, ale no poszło z dymem.